Co jest?
Naraz, o na przykład ciebie.
Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy Soccer Star. Jeśli tą grę pamiętacie, to napiszcie w komentarzu. To był pierwszy odcinek na tym kanale i ostatnio na tym odcinku skończyliśmy daleko tutaj, bo sobie grałam poza odcinkiem, gdzieś tutaj na tym levelu skończyliśmy.
Zbugowałem się bloki. Dobra, tutaj.
Eee, ten i yy, yy, zagrałem sobie tak długo, yy, nie było z tego tak dawno odcinka.
Co on robi? Halo? Halo, coś się stało? Berkiem. Sprzątać, no trudno.
Jest już druga część tego. My sobie tutaj gramy.
To kolega musi iść posprzątać.
No i co, zostawcie łapę w górę i subskrypcję. A my tutaj wygrywamy i jeszcze kliknijcie w dzwonka, żeby nie przegapić kolejnych nowych filmów. A teraz y, filmy będą często, bo są wakacje, więc mam czas, żeby nagrywać.
To jest
I gololo od poprzeczki.
bardzo fajnie. Tutaj pewnie zamuruję tą wodę. Niepotrzebnie ona tutaj naprawdę stoi.
Pam.
Mamy też osiem pajęczyn, to jest takich naprawdę w kryzysowych sytuacjach. No i generalnie też uwaga i cyk, border zmniejszono dwadzieścia kratek.
To jest coś dziwnego, widzowie.
Mam nadzieję, że nikt nie poza borderem. Oczywiście co rundę będziemy zmniejszać coraz bardziej, a nawet zmniejszę jeszcze o jedno dziesiątkę i w tym momencie będzie jeszcze mniejszy.
Siup. Otwieram sobie paczkę. A myślałem, że będziemy mieć nowe korki.
Trudniej się uciec. O nie, tam, tam jest Berek, tam jest Berek. W ogóle przepraszam, że się plączę, no.
Możecie pisać w komentarzach, jaki jest was, wasz ulubiony piłkarz, bo mój to...
Tam jest. W momencie z Berkiem.
nie wiem w sumie.
Bluker tutaj ucieka i w tym momencie mamy Korona Keeper versus Skintek. O nie, dobra,
Lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się.
nie chciałem jednak zginąć, złotych, także
Czy trafimy? O, to była ładna piłka.
jest całkiem blisko.
O nie,
On ma speeda dwójkę, więc ja jak najszybciej chcę stąd uciec. No i też muszę pamiętać o tym, żeby nie marnować zbytnio bloków, ponieważ no, mamy tylko tyle, no, tylko aż na całą rundę, więc w momencie chyba muszę trochę bloków zmarnować.
To podajemy sobie tutaj, tutaj.
Dobra, dam tutaj pajęczynę. Może się o nią zahaczy, tutaj taka ciekawość.
Napiszcie, też możecie napisać w komentarzu, jakie gry wy byście chcieli, żebym nagrywał.
No nie, proszę, proszę, proszę. Tak blisko było, tak blisko było.
Napiszcie nazwy w komentarzach, a ja to na pewno mu nagram.
No nie, dostałem berka, dostałem berka, dostałem berka, dostałem berka. Mam mało czasu, mam mało czasu, dobra.
jak ja to stracałem?
Kylian, i my się nazywamy Kylian Mbappé.
Jeszcze złapać, tak, udało mi się, udało mi się, dobra. Zamurowałem go, zamurowałem go, zamurowałem go, zamurowałem go. W momencie mam trochę czasu na...
Czy będzie gol?
E, dobra, uwaga.
Piękne okno Kyliana Mbappé.
No nie, dostałem berka, dostałem berka ponownie, dostałem berka ponownie. Kintek, Kintek, proszę, proszę, proszę. Proszę, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć w drugiej rundzie. Chcę mieć sto złotych, chcę mieć sto złotych, dobra. Uwaga, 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 w tym momencie młody
Widzowie, teraz dam wam takiego lifehacka.
Byłem ostatni, a jednak mimo tego odpadłem.
Yy, wyłączcie sobie internet
Widzieliśmy, że widzicie, dotknąłem Kintka przed tym, zanim...
i nie będziecie mieli reklam.
Także Kintek w poprzedniej gierce odpadł, w tym momencie uciekłem.
I teraz nie będziemy mieć reklam.
Zmniejszyłem jeszcze bardziej border. Jak widzicie, teraz border jest no całkiem, całkiem bardzo mały w sumie.
Co? Yy, co?
E, naprawdę nie jest za duży, jest to sto dziesięć kratek. E, także w tym momencie tutaj mnie goni
Jak my mamy reklamy bez internetu?
Berek i parę innych ludzi. Chociaż nie, Berek jest tam na dole. Korona Keeper jest Berkiem. Nie wiem On tam na dole sobie siedzi, może nie, nie skapnął się, ale my go sobie tutaj podglądamy No, zrobimy tak, zrobimy.
Przechwycili piłkę. Podajemy teraz, lecimy z kontrą, widzowie. Lecimy z kontrą.
On tu jest, dobra.
Podanie na wolne pole, ale ich bramkarz złapał.
Chyba udało się.
Nie wiem po co, ale się rzucił. O Jezu, nie.
Kampienia.
Obejrzałem, żeby kontynuować.
Jednak, jednak tu jest, jednak tu jest, jednak tu jest. Jednak tu jest. Dobra. Eronix jest berkiem, Eronix jest w tym momencie berkiem. Halo, halo! Utknąłem, utknąłem, utknąłem. Dobra, nie jestem berkiem, nie jestem berkiem, nie jestem berkiem. Ktoś się tutaj goni. Dobra, daj mu pajęczynę.
Wejdźcie też na kanał moich kolegów, tak jak Miki Fortnite cztery jeden sześć.
Sorry, sorry, sorry. Dobra, chodźcie.
Brakuje mi tylko siedmiu subów, żeby wbić te trzydzieści. Yy, możecie wbić też do Biszkopta jeden trzy dwa jeden yy, lub jeden dwa trzy, bo nie pamiętam, yy, bo mu brakuje tylko też osiem.
Coś celowo.
Yy.
I czemu mi nie zrobiła ten łapę?
A Milkowi możecie zostawić na pocieszenie, bo ma tylko, niestety ma tylko trzynaście.
Dobra, udało się, sorry, wystraszyłem. W tym momencie Berek jest tam, Eronix
O, o, mamy idealną piłkę, ale dobiegł bramkarz pierwszy.
Ja nie ukrywam, jestem, nie ukrywajmy. Więc fajnie, jakbym jednak...
Ładna piłka, nie było spalonego, panie sędzio, panie sędzio.
Nie wiem, to
Nie było spalonego. Ole okno widzowie, co to było?
Tak, muszę o tym pamiętać. Tutaj też mam trochę mało bloków, szczerze powiedziawszy.
Siup.
To mnie też trochę martwi.
Ajaj. Ajaj, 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 aj, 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 aj.
Na farmie trochę bloków. Muszę tutaj co chwilę patrzeć, czy czasem jakiś berek mnie nie goni. Także no, dobra, tutaj jest Hasplayer, Hasplayer nie jest berkiem.
Lecimy z kontrą.
Dobra, zrobiłem fireball jumpa.
Dobra, jest gdzieś ja nawet nie, dobra, tam jest, tam jest, tam jest.
Hmm.
Jeszcze
No i widzowie, ciężko, ciężko.
uwaga.
Dobra, teraz pełne skupienie.
Jest tam? Dobra, nie, goni nas, goni nas, goni nas, goni nas. Dobra, proszę, proszę, proszę. Trudno, marnuję bloki, ale są tego warte, są tego warte, ponieważ zostało już naprawdę całkiem mało czasu.
Co?
Nawet bym wszedł w te moje pajęczyny, które wcześniej postawiłem.
Czemu to wpadłem?
Korona Creeper tam goni chyba Zdzicha, także no, mam nadzieję, że mnie nie złapie, ale Zdzicha prędzej. Okej, tutaj też jest Eronix, siema Eronix. Czy Eronix to zniszczył? Nie, mam nadzieję, że nie, ale raczej że mu wierzę.
Nie.
Okej, pajęczyna, pajęczyna, pajęczyna. Biorę pajęczynę bardzo chętnie. Tam mamy Zdzicha, er, Korona Creeper oddał Zdzichowi, Zdzichu spadł, nie.
Jest.
Korona Creeper myślę, że jest na wygranej pozycji. Zaraz powinien być koniec czasu. Jeszcze, jeszcze nie ma końca czasu.
Mbappé. Ajaj, o dobra. Myślałem, że ten przeciwnik dobiegnie.
Tutaj szedł, szedł, dobra. Chwila kampienia yy, nic nie zmieni. Czy zniszczył w momencie, czy Eronix zniszczył szkło?
Let's go.
Eronix zniszczył szkło, dobra. Yy, Eronix w następnej rundzie, jeśli zniszczy szkło, to będzie berkiem.
Gdzie tu jest? Gdzie tu można podać?
Będzie miał takie utrudnienie, ponieważ nie można niszczyć bloków. I mu też zaraz powiem, że wspomnę mu, że nie można niszczyć tych bloków, bo
O kurczę.
piątej pajęczyny.
Ale to był strzał. Kylian Mbappé dostał piłkę za hat-tricka.
Mamy,
Francja, Anglia.
mamy całkiem mało bloków, ale kręcę sobie trochę ich na farmie. Okej, zabiło mnie tak.
Ale mamy farta.
No i zaraz będzie znowu kolejna runda. Okej, także zaczynamy kolejną rundę, ja od razu uciekam. Zostało nas już naprawdę mało osób. Mamy Blukera, mnie, Eronixa oraz Haxa.
Blokowanie.
Ironik w tym momencie nie ma, zabrałem mu wszystkie pajęczyny za to, że właśnie niszczył bloki. O nie, o nie, o nie, szybko, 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 dobra. Berek pobiegł za mną, ale w tym momencie Berkiem jest player bodajże, yy, więc naprawdę jest przypał w sumie.
Tup. Tutaj. Tutaj. To będzie ostatnia gra, widzowie, na- jak na ten odcinek.
Nie, nie
Dobiegniemy, proszę, dobiegnij, dobiegnij, dobiegnij. Jest, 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 jest.
Zobaczmy, hitowałem go, hitowałem go, hitowałem go. Dobra, znowu jestem Berkiem. Hit... Nie, zamurował mnie, zamurował mnie skubany.
Jest gol! Jeden do jednego.
Ja, dobra, daj mi Berka, daj mi Berka, daj mi Berka.
P- Przypominam, że u góry macie wynik, widzowie.
Stąd wyjdę, ale dam mu Berka i zamuruję go. Let's go! Udało mi się, udało mi się, udało mi się.
Będzie gol? Będzie, siadło.
Szybko, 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 dobra, zamurowane. Także udało mi się naprawdę. O nie, o, myślałem, że mi się udało, ale jednak nie. Yy, lecimy.
To była nasza ostatnia gra. My się widzimy już w kolejnym odcinku. Narka, widzowie.